Hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i przychodzę do Was tym razem z pierwszym filmikiem z serii Back to School. Robimy wielki przegląd przyborów szkolnych. Możecie zostawić też łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a ja zabieram się za robienie przeglądu. Jak widzicie, znajduję się aktualnie w Carrefourze i od tego sklepu też zaczniemy. Długopisy zmazywane te w ogóle takie... O nie, jeszcze tu są pieski! Ale fajne, o ej, ale super! Takie gumeczki, na przykład w różnych wersjach kolorystycznych. Oczywiście moje serce skradły te na razie. Jest tego oczywiście pełno, jak zresztą widać. O, temperóweczka, a to jest gumka? Nie, to jest z drugiej, nie, to z drugiej strony, co to jest? Też takie rzuciło mi się w oczy na przykład. Mamy coś takiego. A tutaj za mną mamy jakieś takie akcesoria związane z malowaniem. Kaczuszkowe mazaczki, tak to są mazaki? Różnego rodzaju ołówki, no ej, te mają mega ładne takie, wiecie, kolorki pastelowe. Tu są jeszcze jakieś inne zestawy takie ciekawe, na przykład coś takiego. Tutaj mamy też jakiś taki dział z plecaczkami, ej, widzicie to? Śniadaniówki. Korektory, na przykład te fioletowe, no tutaj jest tego o różowy jeszcze, jeszcze takie, na przykład ten różowy, taki fajny kształt w sumie. Zobaczcie, piękna alejka, no dużo osób lubi ozdabianie zeszycików, lody, marcheweczki, no dosłownie wszystko tutaj znajdziemy. Ej, zobaczcie, jakie superanckie temperóweczki, mamy jeszcze takie inne z niebieskim, nie wiem czemu one się różnią, a tymi, tymi maluchami się różnią. Różnego rodzaju takich farbek. I tutaj mamy też bibuły kolorowe, też takie kartki w różnych formatach kolorowe. One się ogólnie przydają, trochę bardziej u mnie na uczelni, na studiach, ale w szkole również. Ej, a co to jest? Uuu, ale fajne. Ej, zobaczcie, muszę to mieć normalnie. Genialne. Hmm. Totalnie. Jeszcze tu są... Kreda. To jest kreda? Nie, dobra, w ogóle to nie jest kreda. To są kredki nadal. Aha, ja myślałam, że to jest kreda taka kolorowa. No dobra. Zestaw co prawda trochę kosztuje, ale fajne. Tutaj coś, co akurat u mnie też na uczelni się przydaje. Co prawda takie małe zestawy, ja mam w ogóle takich widziałam chyba sto osiemdziesiąt takich czy coś. Tutaj różne kolory. Gdzieś jeszcze, czekajcie, coś widzę. O, to chciałam wam jeszcze pokazać. Nie wiem, czy to jest jakaś ostatnia sztuka, czy to jest to samo?
Chyba to samo. Nie mam zielonego pojęcia, o co w tym chodzi, że są takie dmuchane mazaki magiczne. Co? Nie wiem, ale wygląda ciekawie. Nigdy tego nie testowałam. Ej, zobaczcie, takie cukiereczki. Zarąbiste, takie wiecie, długopisy. No, ej, te są fajne. Słonecznik, jakieś to są takiego różyczkę, czy jakiś inny. Pełno oczywiście długopisów, diamenciki. Długopis i tutaj naciskamy i nam się włącza. Czy to nie jest kozackie? No i tutaj mamy karteczki, takie wiecie. Proszę bardzo, coraz... Ej, pełno ich tu jest. Takie wiecie, o, te są fajne. Są, co to jest? O, tabliczka i jakieś takie, no, kolejne karteczki. I w ogóle poszłam z koleżanką to nagrywać i co? I co chwilę tylko mówię, O M G, ale sztos, takie słodziaki, różne kolory, ten różowy i nie, ten jest ładny. To są długopisy, takie tutaj mamy, to jest klej, zobaczcie, taka główka. Jeszcze wam muszę koniecznie pokazać taki misiu, a to jest ogólnie korektor tutaj w środku. Muszę wam pokazać, to jest w ogóle temperówka w dwóch wersjach kolorystycznych i czekajcie, nie jesteście na to gotowi, uwaga, uwaga. Pierwsze, takie coś. Mm, ale jeszcze jest lepszy. Jeszcze jest taki. I jeszcze kaczuszeka. Czy jakie taka łapka, taki fajny... O, M G, myślałam, że to się jakoś otwiera, a tu jest ta temperówka ukryta. Ej, genialne. Nie chcę wrócić do szkoły. O, to jeszcze. A to normalnie ja sobie sama kupię. Zobaczcie, ananasik i mamy gumeczkę. Ej, zobaczcie to. Nie byłam na to gotowa. Długopisy takie. Muszę to włożyć. Trafiłam? Nie chyba. Albo to. To jeszcze działa w ogóle. Przed chwilą się tym bawiłyśmy. Ten różowy musi być mój. Nie wiem po co mi to, ale potrzebuję tego do szczęścia jako takie duże dziecko. Zobaczcie, jak to działa. Patrzcie na to. Odkryłam, gdzie jest długopis. Ale nie, no ja jestem fanką tego różowego. Ja chcę wracać do szkoły. Fajnie, zobaczcie w ogóle, cała seria. A to co to? A to już było? Nie. To jeszcze, ej, to jest jeszcze, ty, profeska. Ale sztos. I mamy tutaj w ogóle zeszyciki. Podejdźcie bliżej, moi drodzy, takie z jabłuszkiem. Ej, to były czasy chodzenia. O to, a to są takie cieniutkie, czy one będą takie, ta w kratkę akurat, teczki. Oni! <laughs> Tu mamy zeszyty, ta seria jest taka, o te, a to jest jakiś większy format. Takie w krateczkę, ale też spoko te kwiatki. Takie dość ładne, mi się spo-, o, pod spodem w sumie też. Tamten jeszcze jest ładny. Idziemy dalej. A to jest taka twarda okładka w krateczkę. O, to jest wie-, a nie, te są takie. Proszę bardzo. Ale ja jakoś nie przepadam za tego typu, tak jakby spiętymi, nie wiem jak to nazwać, zeszytami. Takie mega ładne zeszyciki. Tutaj, patrzcie, motyleczek. Mm.
Jeszcze coś. Ej, w ogóle ja bym komuś z chęcią zrobiła taką wyprawkę do szkoły. <gasps> Co prawda cieniutkie, ale widzicie to i to jeszcze jest brokatowe i to się mieni. Ja zaraz biorę i robię pewnej osobie wyprawkę do szkoły. Już mam taką ofiarę. <laughs> Totalnie, ja się zaraz za to naprawdę zabieram. I tak brakuje kupowania takich rzeczy. I tu w ogóle muszę wam pokazać. Po pierwsze, zawsze mi się podoba to już co roku ta seria taka, wiecie, ale to też, to już było, to się powtarza, żeby nie było, ale otwierane zeszyciki nadal mi się podobają bezmiennie po iluś latach. Chodźcie dalej za mną. Idziemy się, wiecie, tak rozejrzeć między tymi półkami. Skręcamy tu, chodźcie, chodźcie. O, ja już dobrze wiem, że skręciłam, bo to jest jakaś taka ładna kolekcja na przykład. Ołóweczki, długopisiki, tu są temperówki, jak się nachylicie, karteczki, sorry, że tak was przepraszam, tutaj przestawiam. I zeszyty całej takiej serii, ona chyba nawet tu dalej idzie w bok. I tu mamy ogólnie jeszcze takie zeszyty, też jakby ja akurat z takich nie przypadam korzystać, ale wiecie, takie podpisane przedmiotami. I nawet ładne są te okładeczki, jeżeli chodzi o taki vibik. O, ja widzę to, ej, musicie jeszcze to zobaczyć. Odwracamy się, moi drodzy, odwracamy, odwracamy, ponieważ mam tutaj kolejne bardzo ładne okładki, te kwiatuszki. Przesunę się, przycisnę się przed wami, bo ej, zobaczcie jeszcze tą serię. Totalnie. Ja chcę komuś skompletować wyprawkę, ja już wiem komu. Zarąbiste. Tu jest oczywiście więcej takich teczek, ale te jakoś tak skradły moje serduszko, te pieski i kotki. Co my tu mamy jeszcze? Gumeczki. A są karteczki? Nie, to jest gumka taka. Ej, zobaczcie. Ja oczywiście biorę takie kolorki, ale też mam na przykład liski, tutaj jeszcze inne. I tu są w ogóle... Kal- a nie, to jest kalendarzyk nauczyciela, to nie dla nas niestety. E, ale... Cytrynka. Ej, w ogóle jeszcze wisienki. Tu są wszystkie. Ale zarąbista seria zeszytów. Nie widziałam takich w poprzednich latach. Tu już się powtarzają, ale jeszcze zielone jabłuszko obstawiam. Nie, gruszka. <laughs> Zawiedli mnie. Ale taka ładna seria, te zeszyty są cieniutkie. Ile mają kartek? trzydzieści dwa, ale one są chyba, wiecie, w takie, czekajcie, odłożę tylko te. One są w takie, a w taką linię, no to wiecie, ale ładna jest ta seria, mi się podoba. Co my tu mamy dalej? Ej, ładny ten zeszyt jest, ej, mega mi się podoba ta okładka. Tu są jakieś ładne, ta też jest w sumie taka fajna, ciekawa, szczerze. Nie wiem, chyba ktoś się tu pomyłkowo, czy one tu były, nie wiem, ale dobra. No i oczywiście jak co roku te przepiękne pastelowe kolory tych zeszytów, ale widzę, no wiadomo, tutaj mamy ich, e, ja tu widzę, nie wiem, nie, nie widziałam tego osobiście w poprzednich latach, taką wersję też pastelowe, ale z takimi na przykład kwiatkami. Tu mamy różową wersję, tu jest taka bardziej żółta, taka zielono-niebieska, tu jeszcze widzę taką z czerwień pomarańcz, jeszcze taka fiolet niebieski, nie wiem, czy nie była przypadkiem. Też ciekawa i to są zeszyciki, które mają, zaraz wam powiem, e, sześćdziesiąt kartek i są tu w kratkę akurat. Czy wszystkie? Chyba wszystkie akurat tu leżą w kratkę.
Tutaj takie większe formaty, ale cieniutkie za to dość. Nie wyjdę bez tego zeszytu, totalnie już jest mój. A ten w sumie też jest taki fajny i ciekawy. Zobaczcie, jak się zmeczowałam z tym zeszycikiem, taka różowa owieczka przepiękna tutaj. Nie chcecie takiego zeszytu? Ja sama chyba go kupię. Seria Myszka Miki. I Biedronka, tym razem zeszyty na przykład takie kolory na kółeczka.
You simply cannot trust what your mind is telling you.
Pełno długopisów, na przykład te tutaj są. Te czuszki też tak na przykład. Tu coś w ogóle różowego, notesik na przykład. Mamy mazaczki też, jakieś takie, wiecie, długopisy żelowe bardziej, piórniki tutaj, pełno teczek, ołóweczki, długopisy zmazywalne. Tutaj mamy karteczki różne, zeszyty w ogóle, zobaczcie, takie dość ładne, zawsze co roku bywają, takie o. W Empiku takie, wiecie, plecaczki na przykład. Jakaś taka pastelowa kolekcja. Nowe kleje chyba tutaj są. Gumki owoce, korektory, no pełno tego wszystkiego. Zestawy linijek, cyrkle, no zakreślacze. Wiecie, takie długopiski, zakreślacze bardziej na sztuki. Sinsay, moi drodzy, taka seria na przykład z ołóweczkiem i linijką, ale to jest ładne, na przykład takie lody, te kwiatki też bardzo ładne. Sery różne takie na przykład wersje, czy tutaj zeszyciki. Coś takiego kolorowego, wiecie, one są fajne, bo każdy przedmiot inny kolorek. I tego jest tutaj, zobaczcie, więcej. Niki, tutaj to też fajnie wygląda. Zobaczcie, długopisiki zmazywalne, zakładki, piórniczki, takie, wiecie, na cały tydzień. Co mamy? Długopisów jeszcze więcej. One są zmazywalne? Nie, a takie po prostu ozdobne. Jakieś takie fajne, a, ależ to, że się tak zdrapuje, jest takie kolorowe. Kredki, mazaki, flamastry. Totalnie tutaj takie łapkowe. Raniówki, też takie bidony, termosy. Ścierania takie samochody. Czy to kreda jest? Kreda taka fajna. Kalendarzyki, planery różnego rodzaju. Naty, tutaj mamy też dinozaury, o te też takie słodkie. Tutaj jeszcze taki, nie wiem co to jest w sumie, takie kwiatuszki. Linijka taka z kalkulatorem, korektory, o to zobaczcie jakie przepiękne, takie kaktusiki jakby. Też fajne, bo takie dość klasyczne, ale przydatne na pewno.
No. No i tak wyglądał przegląd ogólnie sklepu w moim wykonaniu. Możecie pisać właśnie, czy znaleźliście coś dla siebie, co Wam się spodobało. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co, do zobaczenia, pa pa!